Cześć! Jest siedemnasta trzydzieści pięć, trzynastego października roku pańskiego dwa tysiące jedenastego. A to, to ja, Lugia zero zero siedem. Jak, o ile widzieliście wcześniejszy mój vlog, tak tym razem robię to z lepszej kamery, a dokładnie z laptopa mojej koleżanki. Przynajmniej na ten moment, dopóki nie przyjadę do domu, z, z D S-ów i tak dalej. Dobra, mniejsza z tym, nie, nie, wyja-, nie będę specjalnie wyjaśniać, co ja tutaj to dokładnie robię. No jakby tak, no, studia się zaczęły, no pierdu, pierdu, tak, no a to zostawię na później. Ale ja mam nadzieję, że, <laughs> że J J weźmie to jako odpowiedź wideo do swojego ostatniego, do swojej ostatniej informacji, ponieważ mam pewne plany na najbliższe, na naj, nie na ten tydzień, nie, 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 na, pół, nie na ten weekend, ale na następny. A mianowicie dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. Tak się okazało, że gdy op-, gdy przeglądałam informacje, informa-, kalendarz moich u, imprez, na których mi bardzo zależało, przynajmniej tak gdzieś w mojej okolicy, coś z moich zainteresowań, coś się, czy coś się wydarzy fajnego. Bardziej liczyłam na Szczecin, ale na razie nie ma. I co się okazało? Okazało się, że mam dwie imprezy w Poznaniu. Naprawdę na, na tym mi, na tym mi cholernie zależy, żeby się na, ni-, na nich być. I zacinam się, zacinam się, zacinam się. Dobra. Ta, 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 ta. Szybko. Jest Japanicon dwa. Jej, Japanicon, Japanicon, tak. Jej. JAPANicon dwa, czyli konwent, anime, manga i ja, ogólnie Japonia, jak Japanicon dwa. dwa, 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 dwa. JAPANicon dwa. I będzie, <laughs> powiem szczerze, mój pierwszy konwencik mógłby być. Ja szczerze powiedziawszy też nie wiem do końca, czy w ogóle będę na, te, na tym wszystkim, bo to się w ogóle dzieje, w, planuję to wszystko w ukryciu. Więc jeszcze później do tego dołączę, załączę jeszcze jeden filmik wyjaśniający, czy jadę, czy nie. E, koleżanka mi przerwała, <laughs> bo wchodziła. Ale dobra, na ra-, na razie dziewczyny poszły do... E, kurczę, patrzę się na siebie. Nie, nie patrz się na siebie. Nie, nie patrz, nie patrz. No, postawiłem za siebie. Nie patrzę się na siebie. E, dobra. Akurat poszły do Biedronki, więc spoko. E, planuję właśnie ten Japanicon. Oczywiście to wszystko się dzieje w ukryciu, tak? E, rodzice nie wiedzą. Mamo, wybacz. Mam nadzieję, że nie, nie obejrzysz w najbliższej przyszłości i tak dalej. No ale je, <laughs> Japanicon Na którym strasznie chcę być. A czy, a czy, znaczy, jakby to była tylko jedna impreza, to mogłabym sobie pójść, ale, ale jest jeszcze druga impreza. Druga, druga, druga. Jest druga impreza. Jest to, to są targi, to są targi akwarystyczne, Aquazoo, któryś tam z kolei, któraś tam z kolei edycja. Teraz od jakiegoś czasu robią chyba rok po roku, bo było, widziałam, widziałam wideo z zeszłych, z, zeszły, z zeszłego roku, Chociaż, chociażby takie śliczne wystawowe akwarium z paletkami. Jeju, chciałabym kiedyś mieć paletki. Strasznie wymagające ryby, ale takie są słodkie i w ogóle. Jej, słodkie! Tęcza w ogóle. Dobra. Ponieważ ja się właśnie zajmu- interesuję strasznie akwarystyką, więc chcę jechać. Oczywiście kolejna pierwsza impreza, na którą w ogóle pojadę. Ja nigdzie na żadnych jakichś imprezach nie byłam, w jakichś targach, nic. Nic. Jak byłam ostatnio w Warszawie, nic. Totalnie nic w planach nie było. No, znaczy coś tam niby było, ale jakoś tak przegapiłam. Nie, nie, jakoś nie, nie ubolewałam nad tym. Więc tak. Więc, więc, więc. Jest, czyli JAPANicon dwa i jest Aquazoo. Problem polega na tym właśnie, że ja to planuję w ukryciu. I, i że to, i to wszystko będzie zależeć od tego, czy będzie, <laughs> czy starczy mi kasy, ale w miarę sobie ją jako taką rozpo, no, rozpo, rozgospodarowuję i, i jeszcze, jeszcze mi rodzice dołożą, bo nie, przeży, nie przeżyję w, D, w D S-ie za te, za te, za te pieniądze, które mi zostały, także jeszcze mi rodzice do, dołożą. Chociaż nie powiem szczerze, powiem szczerze, że przed, planowa- przed planowaniem wjazdu do, na tę imprezę to chciałam sobie odłożyć na inne bariery, między innymi do, na, na nowy mikrofon albo na jedną grę. Ale tak czy inaczej, strasznie, strasznie się cieszę, strasznie się cieszę, że, że są te imprezy, a, właśnie, a zwłaszcza, że jak wczoraj obejrzałam e, info od J J-a, to Moja, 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 moja reakcja, jak dowiedziałam się, że J J jedzie na Japonicon. Yeah! Yeah! Tak. Moja, to była moja reakcja. Tak. Mm. <laughs> Jeszcze później powiedział, du, du, campaign, Jezu, jaka elita! Tak. Ta, nie no, po prostu yy, szał ciał i w ogóle.
Napra- naprawdę mi się... To, dodatkowy argument za, za tym, żebym pojechała, tak naprawdę. I jeżeli odpuszczę, to... Jeżeli, nie, nie wiem, Jezu. To jest też problem pod tym względem, że nie wiem, czy jechać na jeden czy na dwa. Niby różnica w cenie nie jest zbyt duża. Znaczy, o ile będę płacić, bo jest jeszcze jedna taka kwestia, że y, można do tego weekendu, który teraz jest i w ogóle do którego się wpłaca, czyli weekend piętnasty szesnasty, się wpła- do tego momentu można wpłacać jeszcze, no, wcześniej, nie? Bo przy, przy wejściu też można, ale przy wejściu oczywiście drożej. E, się rejestrujecie, tak i tak dalej. W ogóle wszystko, wszystkie linki, wszystkie linki, jeśli chodzi o imprezę, to na dole, wszystko. E, I jest taki, jest taki, jest taka sprawa, że można, można <laughs> mieć darmowy wstęp, jeżeli się coś zrobi dla nich. A mianowicie oni planują, oni, oni planują e, udekorować szkołę, w której będzie konwent, e, żurawiami z origami, tak? I ja <laughs> jestem w trakcie ich robienia, tak? I żuraw, żuraw, żurawiu leć! E, tak, poleciał. Cho- chociaż szczerze powiedziawszy, to im bardziej zależy na, te żura, o ty, no, na tych żurawiach kolorowych, niżeli ta, no, oni specjalnie nie chcą białych, ale <laughs> jeszcze do nich będę dzwonić, żeby, nie wiem, czy można na, na nich robić wzorki. wzorki. Dopiero teraz będę dzwonić, ale nie mam, nie mam jakiegoś czasu kasy, kasy na koncie. Aha, mogłam, mogłam dziewczyn poprosić, że... No dobra. Nie ma. Um, no to tak, można żurawie i tych żurawi, liczba tych żurawi, żebyście mogli się mogli rozpatrzyć to, że żebyście mogli tam wejść darmowo, to trzysta. trzysta żurawi. <laughs> Zarąbista liczba żurawi. Ja dzisiaj, dzisiaj nie będę spała w nocy i będę, będę jeszcze trzaskać żurawie, bo jeszcze ich mam mało. Będę trzaskać żurawie. I będzie, i będzie fajnie. Jeszcze spróbuję, spróbuję jeszcze kupić jakiś kolorowy, kolorowy papier czy coś. No i tak. A jeżeli, jeżeli nie, to spróbuję im wpłacić. Yy, mam nadzieję, że uda mi się przelewem. Nie wiem. Nie wiem. Pff, nie wiem, jak będzie. I tak, za, je, za jeden dzień jest trzydzieści złotych, za, znaczy za, za sobotę. Jakbym wchodziła w niedzielę, to byłoby piętnaście złotych bodajże, ale to już byłoby chyba, nie wiem, do czternastej bodajże i o wiele, wiele mniej atrakcji. Jakbym miała przy... No niby mi się opłacało, nie w niedzielę przyjechać. W niedzielę też są, jeszcze są targi Aquazoo już w miarę normalnych godzinach, tam jest rozkład od chyba dziesiątej do siedemnastej, osiemnastej i w niedzielę chyba też tak samo. To w miarę normalne godziny, ale no No tak naprawdę wiadomo, że jeżeli chodzi o konwenty, to najlepsze są, najlepsza jest pora, yy, najlepsza jest, no, ten pierwszy dzień i później nocy, a później to no niespecjalnie, no czas, czasem to się da fajnego. Ta, tak jak, jak czytałam, bo nigdy nie byłam na konwentach. Nie, nigdzie, na niczym nie byłam w ogóle, jakiś no, no ja, ja jestem no life i w ogóle um, mały wesoły no life. Jej. E, tak więc, nie zaczyna się słów, e, zdania od tak. Po, ja bym was prosiła o, jeżeli w ogóle mnie obejrzycie, ja bym prosiła was o komentarze na dole, e, co myślicie o tym, czy by pojechać na jeden dzień, czy na dwa, czy się, może nie, czy nie się nie opłaca. No ale wiecie, jak ja pojadę na, w sobotę, w ogóle... Ja nie wiem, jak to ogarnę, bo ja trzeba tam później sobie zajmować miejsce w sleep roomach, tak zwanych pokojach, pokojach, gdzie można później sobie spać, tak? I nie wiem, w ogóle nie wiem, to takie pomieszanie z poplątaniem, jeśli chodzi o, o to w ogóle, nie, nie mogę się do tego jakoś, nie wiem, doszukać. No, ja chciałabym prosić Was o jakieś rady, rady dotyczące tego, czy w ogóle się opłaca jeszcze zostawać, zostawać na dwa dni. Chociaż no, często, często słyszałam, często słyszałam takie opinie, że najlepiej zostawać, najlepiej zostawać w nocy na konwencie, bo, bo się najwięcej dzieje. Ale nie wiem, to jadę, pojadę w sobotę, wracam w niedzielę, a, a gdzie nauka? Jednak studia, nie? Nauka. Także nie wiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest zresztą sprawa tych, sprawa tych biletów na tego z mojego miejsca przebywania w tym momencie, tu do, tam do Poznania jest, ja bym pojechała pociągiem i to P K P Intercity. I te, też proszę Was o komentarze, czy, czy warto pojechać P K P Intercity. Dobra, przyznam się, przyznam się, gdzie, gdzie, gdzie w tym momencie jestem. Jestem, na, w, uczę się, studiuję <laughs> na Politechnice Koszalińskiej. Politechnice Koszalińskiej. Nie jest to, nie jest to, dobra. Kiedyś, później wam tam wyjaśnię, co, co ja robię, co w ogóle tutaj robię i tak dalej. Ale teraz chodzi właśnie o połączenie Koszalin-Poznań. Czy jeżeli, jeżeli ktoś w ogóle jest z tych rejonów, czy nie wiem, czy P K P Intercity, czy to z przesiadkami, nie wiem, w ogóle nie, nigdy nie jechałam P K P Intercity. Słyszałam wiele opinii, jeśli chodzi o P K P.
P Intercity. Kur... <laughs> Koleżanka idzie. <laughs> Więc ja będę kończyć. Koment-, komentujcie. Proszę Was o różne komentarze. A właśnie, na dole zrobię, mam nadzieję, Mizuki, mam nadzieję, że Ty mnie oglądasz. Moja, moja droga koleżanko z Devianta, jeżeli w ogóle mnie oglądasz, to musimy się, chcę, chciałabym się z Tobą skontaktować w sprawie tego, czy, czy, po, czy pojedziemy razem, bo fajnie by było. I w ogóle Ci rozreklamuję na dole. <laughs> Tak, zrobię Ci reklamę, robię Ci reklamę. Na dole do, do DeviantArta. Także sobie ludzie powchodzą i Ci po, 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 no, powchodzą i w ogóle porobią te rzeczy. Brzydkie. <laughs> Okej, ja już kończę. Komentujcie. Mm, łapki w górę, jeśli w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, jeżeli... Cześć!